W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Myślę, że tak, Piotrek bardzo dobrze się z nim trenuje. Atmosfera na treningu jest super, no i ma bardzo dużo umiejętności jako trener, bo też jest bardzo dobrym zawodnikiem, bo jednak nie od parady zdobywa się takie tytuły, jak on zdobywał. No i kurczę, no ciężka walka będzie na pewno przed Mariuszem, ale to jest ciężka waga, to są dwa potężne chłopy jednak ponad 2 metry wzrostu i tam może jeden cios zagrać, może Mariusz przegrywać 4-5 rund, a nagle wyjdzie mu jeden cios i Kliczko może paść, także to jest, wszystko się może w tej walce zdarzyć, wiadomo, faworytem w tej walce jest Kliczko, bo Mariusz dopiero wchodzi na te wyżyny, ale myślę, że no da sobie radę. Mam nadzieję, wierzę w niego stuprocentowo i będę modlił się o to, żeby jakiś cios i żebyśmy mieli właśnie Polaka w ciężkiej wadze i będzie to Mariusz, mój do niedawna kolega, który z nami tu kiedyś jeszcze trenował.
Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.